Ok.
Yo, siemanko, z tej strony Linek 10 i dziś sobie zagramy w Polybattle po polsku z Matim. No dobra.
Elo!
Pewnie go będziecie słabo słyszeć, bo rozmawiamy przez telefon, a przez telefon trochę słabiej słychać, ale jest z nami. Dobra, o, tam, słuchajcie, tam jest strzela w czołga.
Słuchajcie, bazę!
Dobra. Oho, zabity.
Przejęli bazę!
<clears throat> Przejęli nam bazę.
Przejmują bazę!
O nie, jeszcze mamy parę tam żołnierzy naszych. Mati, jak wyszkoliłeś tych żołnierzy?
Przejmują!
Dobra, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, żeby nam nie przejęli niczego. Strzelać w czołg, bo zaraz jak wsiądą. O, dobra.
Kupuję broń! Kupuję broń!
Oczywiście też subskrypcji i dzwoneczek. To może nam się uda jeszcze wygrać w tej rundzie. Wszyscy atakować! <clears throat> Dobra, słuchajcie, nie, chyba się nie uda. Mati, no atakuj, a nie jakieś się bawisz z nimi, no. To nie są zabawy.
Przejmują! Tylko wejdź! Wchodzą! Jeszcze nasza flaga jest!
Dobra?
Jest!
Jest?
Flaga!
Uratowaliśmy ją! Jest! Na razie.
Uratowała nas!
Co jest? Kto do nas strzela? Uważaj tam, nubek! Dziewczyna, uważaj. Dobra, słuchajcie, strzelamy.
Nie, nasz helikopter!
Strzelamy w nubka. Ej, nie, zabija tam. Uwaga, bo on jest tu za budynkiem.
Ej, mamy bazę B! B mamy bazę!
Dobra. Zabici. Dobra, zabici. To super, że mamy bazę 2, bo przyda nam się.
Idziemy na bazę A! Idziemy na bazę B!
Ale gdzie jesteś? Poczekaj.
Linek, idziemy na bazę C!
A gdzie jesteś?
Z shiftem już biegnę do bazy C. Z shiftem się idzie szybciej. Jakby co.
No wiem, no przecież ja cały czas używam shifta. Dobra. E, wsiądź, a gdzie jest E kieruj? Dobra, tutaj. E, prowadź. Nie, no nie chcę.
Nie, nie! Uwaga! Mają helikopter, lecą do nas.
Dobra.
Lecą na bazę B.
O nie. Dobra, nieważne, ja lecę do bazy C. Przejmuję bazę C. Ktoś jeszcze ze mną leci, to będzie lepiej. Szybko! Teraz strzelać! Dobra, no, dawać w ten czołg. Kto we mnie strzela? No nie, no przecież to jest baza ich, no to czego się spodziewałem, że zaproszą mnie na herbatkę? Dobra.
Jesteśmy w bazie. Naszą bazę zabrają! Zabierają naszą bazę!
O. Nie wiem, jak gdzieś rzucam tym granatem. Ważne, żeby gdzieś rzucić. Może mi się uda kogoś trafić. Dobra! Teraz! Atakować!
Przejmują!
No.
Nie!
Dobra. Uwaga. Dobra, uwaga. Co jest? Nie, nie widziałem go, słuchajcie, no nie. <clears throat>
Idźcie bazę, ja już musicie przejąć bazę, bo ja się już nie odrodzę.
Okej. O nie, no jeszcze przejął kłada chyba. Nie wiem, czy to nasz, czy nie, ale wziął kłada. <clears throat> Dobra, nie wiem w sumie, czy to kłada, ale okej, no. Lecimy. O, Mati, poczekaj, razem polecimy. Gdzie? No widziałem cię chyba. Gdzie jesteś? O, o, mamy...
Bo ja się nie mogę odrodzić z bazy.
No przecież jest baza, jest, mamy bazę tutaj.
Musimy mieć bazę.
Wow! Atakują nas z każdej strony.
No dlatego nie mogę wejść.
No nie no, dawaj, no przecież jeszcze jest wolna.
Sorry.
O nie, już biała. Koniec, po nas, słuchajcie. Zostawiliście za mało łapek do góry. Co? To kogo wreszcie jest baza? Nie wiem. Nie, no zostawiliście za mało łapek do góry. Słuchajcie, no. Musicie zostawić jeszcze więcej. No nie, no nie udało nam się. Dobra. Co tu by wziąć? Medyk nawet spoko, ale trzeba uzbierać. <clears throat> Weźmiemy w sumie, nie, to najlepsze.
Ty jeszcze żyjesz?
Zaakceptuj, dobra. Już nikt nie, chyba nie żyją. Nie no, jeszcze żyją chwilę chyba.
Tylko jeszcze są dwie osoby. Jak przejmą bazę, to dalej ja.
No słuchajcie, no nie udało nam się. <clears throat>
Nie, przegrałem.
No nie no. Słuchajcie, nie udało nam się.
Ile razy zginąłeś?
Dawaj na Karady. No już i tak wygrałem. Karkanant. Na Karkant? Karkant dawaj. <clears throat> Dobra. Słuchajcie, musimy niestety czekać.
Mamy zestawy naprawcze, czołgi, auta i nie mamy helikopterów.
No ale helikopterem nie da się za bardzo kierować, bo ciężko się kieruje. Słuchajcie, widzowie, musi nam się udać.
I biorę czołga i jadę czołgiem w bazę przeciwnika. Idziemy na bazę C.
Ale razem atakujemy, razem.
Idziemy na bazę C.
Ale to razem, nie oddzielnie, bo tak to jak będzie po jednej osobie, to cała armia nas będzie pokonywać po kolei, po kolei i tak będzie cały czas. Dawaj na którą dajesz?
Ej, właśnie, może teraz przeciwko sobie zagramy?
Nie, na razie nie jeszcze. W następnej rundzie.
Bioma, bioma, na bioma.
Bejma? Dobra. Nie! Dobra, było przez chwilę zbyt dużo graczy.
No to na drugie.
Ej, jak dużo tu czołgów! Elo, ja biorę wszystko. Gdzie jest teś Mati?
Jaki jesteś? Czerwony czy biały? Czy niebieski?
Ale ja nie wiem teraz. Poczekaj, ja jestem taki niebieski, a ty? Mati, a ty?
Jesteś przeciwnikiem moim.
Ale dlaczego mówiłeś przecież, że jesteś niebieski, Bejma jakaś.
No tak, weszłem w to, ale jesteśmy przeciwnikami. Tyle mało.
Mati, no ale to źle powiedziałeś.
Trudno. Trudno. Będziemy przeciwnikami.
No nie, trudno, no. Ej, no jeszcze nie mam auta, no super. Wow!
Wyciszam się,
Co jest? Ach.
żebyście nie słyszeli naszych planów, moich. Igor zginął?
Tak, ale zaraz nie ty zginiesz.
On nie wie, gdzie ja jestem.
A ja wiem, a ja wiem. W sumie to nie wiem, ale może wiem, może nie. Już nie wiem.
Macie snajperów! O nie, macie snajperów!
No właśnie, no nasza armia to była przeze mnie uczona, a nie przez ciebie.
Niedaleko bazy C, a to wasza.
Nie, ja nie umiem grać nożem. Dobra, nie będę używać nożu. Nie, C! Nie, tylko nie C! Dawajcie, idźcie po C. 2, 1, no jeszcze zdążę! No akurat na D, dobra, idę na D. To
Czemu mnie zabiłeś?
ja?
Tak.
Dobra, używam wieży, no i lecę. Dobra, atak! O nie, no przecież ty w złą stronę idziesz tam, chyba. Nie wiem. No gdzie ty idziesz, gościu? No co ty robisz? Przecież tu oni są! Oni tu są, atak! Jakiś granat rzucę, nie wiem. Rzucam w nich, dobra. Pum! Bum! No prawie rzuciłem granat.
No i jeszcze nam przejmą bazę D, no. To nie fair, bo oni mają jakieś czołgi różne inne.
Ja też mam czołga. Jestem czołgiem.
Szybko D, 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 D.
Idziemy na bazę A.
Dobra, no nie mogę ich atakować, no co, no tego się nie da. Ej, dobra, baza A jest, dobra, jeszcze jesteśmy uratowani. O nie, no i idzie ten czołg znowu na tą bazę A. No biedna baza A, zaraz będzie przejęta.
My wcześniej ją mieliśmy.
No i już przejmują ją, no co za... No jak już ją przejmują, to jest oszukane. No please, no zdążę się jeszcze odrodzić. Baza A. Deploy, deploy, deploy! Jest! Rzucę w nich granat, rzucam. Dobra, dobra.
Trzeba ci jeszcze bazę.
No nie da się ich pokonać, oszukane.
A ja jadę czołgiem.
Beznadziejne. Ej, co? Nie rozumiem. Dobra, C jeszcze jest. No, pojawia się nowa, no ale jak będziemy tak cały czas tracić, no to nie zyskamy nigdy. No. Dobra, mam tutaj to. Teraz nikt się nie... Teraz nikt nie będzie...
Nie ma.
Teraz bronię tej bazy. Czekam na każdego.
Gdzie jest baza?
Co jest?
Gdzie jest baza?
Dobra, myślałem, że to... Dobra, prowadź. Co jest? Ej, tu gościu jest. Dobra, to niech ktoś broni tam bazy, nie wiem. No, dobra, poczekam na niego, to może wsiądzie.
Ej, jestem kapitanem drużyny. Jestem kapitanem drużyny.
Nie da się tu być kapitanem, chyba. Ej, D mamy już przejęte. To jeszcze A! Ej, my mamy więcej baz przejętych od was.
No, zrobiliśmy. Idziemy do mojego czołga.
No właśnie, przed chwilą mieliście mega dużo baz przejętych i my ledwie co sobie radziliśmy, a teraz zobacz, no. Teraz wy sobie ledwie co radzicie. O nie, gościu, wysiadamy. Nie ma co się tu z nimi cackać. Dobra. Stać tu policja.
A naszej. Idziemy do bazy A.
Nie! Przejmują nam bazę!
17.
Przejmują nam bazę! Dobra, strzelam. No jak? No wszystkich nie da się zabić naraz, no. Oszukane. No jak niby wszystkich pozabijali? 3 osoby zabili. Dobra, no dawaj, dawaj, gościu.
Stacja A.
B, na B bazę daję, bo trzeba ratować B. Nie mogę już na B, dobra. Daję na... O nie, C. Muszę dać. Bo tutaj oni przyjęli. Dobra, ja chronię to małe miasteczko. O, mamy gości.
Mam kłada.
Dobra. No nie, no nie zabijaj mnie znowu. Dobra. Pum, pum. No znowu ten gościu wkurzający. Dobra, nigdzie nie pojedziesz.
Co to jest?
Dobra, strzelać.
Auto rozwalało. Nie rozwalili. Baza A przyjmują. A!
No jak? No on załatwia po trzech naraz. To jest niemożliwe. On jest jakimś hakerem chyba, cheater.
No nie, przyjmują bazę.
Nie no, to mało mnie ochronimy, naprawdę. Tej małej nawet nie ochronimy.
Mamy dwie bazy tylko.
To była deploy.
O, czołg.
Dobra, to jest ta mała baziurka. Nie no, jak ja mam tu pokonywać ludzi, skoro nie da się tu w tej grze. No dawaj do czołgu, do czołgu, please. Dobra, mam czołg. Teraz sobie inaczej porozmawiamy, gostek. Dobra, nara. Gostek. Nara, no nie da się go pokonać, no nawet nie mogę w niego trafić ani razu. Dawajcie w niego. Nie. Nienawidzę tej gry, nienawidzę. Już chyba ostatni raz ją nagrywam. Dobra, jeszcze spróbuję, no chociaż obrońcie tą bazę, please. Ej, no prawie mnie uratował chyba.
I wy macie trzy bazy. Wy macie trzy bazy.
No. Po co mi dajesz tą apteczkę? Okej.
Ej, wy wygrywacie, bo macie trzy bazy, wiesz o tym?
Co?
Macie trzy bazy.
Okej. Dobra. Ja się tu skupiam. No, na początku byłem o wiele lepszy. Dobra, tu się tym nie da celować w ogóle. Dobra, ja stąd odlatuję czołgiem szybko. No nie, no, jeszcze mi ktoś zajmie. Dlaczego ja mam takiego pecha w tej grze?
Dobra, chociaż kład weź. Weź, weź kład. Dobra, lecę do was, do... Co? Ile wy macie przejętych? Nie, myślałem, że dużo, ale macie nie aż tak. O nie, ten skuter już jest tak osłabiony, bo to chyba kogoś skuter. Dobra, trudno, najwyżej się uszkodzi. Przy jeździe... O nie. Dobra, jadę. Ale się dymi z tego.
Zniszczony wasz czołg.
O, o!
Jesteśmy w bazie C.
Co? Nie! Baza C to nasza ulubiona malutka baza, no. Zostawcie w tą bazę w spokoju. Bronić bazy C! Bronić bazy C! Dobra, szybko.
A to D baza. To jest D baza.
A, no dobra, no to jeszcze możecie sobie nią, ale my ją i tak odzyskamy. Dawaj! Ale dawaj, no ja chcę tutaj na maszynkę iść. Użyj wieży, dobra. Ej, dawajcie, no wsiadajcie tutaj, warto. No nie, no ja sam z nim, no to niemożliwe.
Nikogo tutaj nie ma w bazie D.
Dobra. Dobra. Ale teraz jest.
Baza D.
Igor jest teraz. Czyli Linek.
O, Igor.
Co? Co wy macie?
To ja w czołgu. To ja w czołgu.
Co? To jest jakiś gostek, ale nie ty.
No. Żeby być w czołgu, bo w czołgu mam więcej życia.
No ale nie da się tu złapać czołgu u mnie w bazie. Każdy sobie dokucza po prostu.
Musimy czołg.
O, Mati, przyszłaś z wizytą.
To idę na bazę C. Czołga mam, więc idę na bazę C.
O nie! A w sumie to jest D, dobra.
A ulubiona baza to C, a ja mamy bazę A.
Nie!
A A to szóstka.
Dobra, nie mogę coś robić.
Mamy wszystkie bazy oprócz D. Tak, mamy wszystkie bazy oprócz D.
Chyba wybuchła, nie wiem, czołg. O, co? Bronić tej bazy trzeba. O nie, gościu przyszedł, to już po nas.
Bronić tą jedną bazę, nie wygrają wtedy. Co się tu stało? Dlaczego tu aż tyle dymów D? Hej, nie widzę niczego. Dobra, ale tu jest gościu zły.
No bo ma...
No nie da się tu. W tą grę, słuchajcie, się nie da grać. Tu wiecznie ktoś przeszkadza. No please, nie. Dobrze, podtrzymuj tą bazę, podtrzymuj. Nie.
Wygramy!
W sumie to my jeszcze nie przegraliśmy, ale... Dobra, słuchajcie widzowie, to by było na tyle z tego filmu. Ja już się bardzo wkurzyłem, już w tą grę już długo nie zagram. A ja was na ten odcineczek żegnam. Pa, pa!